Usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy dalej w rozważaniach Matki Bożej i jej prowadzeniu nas. Rano wam pokazałem, wczoraj mówiłem o bestii, rano mówiłem wam o znamionach na czole, a teraz próbujemy dalej, moi drodzy, za Matką Bożą, która mówi, że wszyscy mieszkańcy ziemi mają oddawać pokłon temu, który naznaczy swoją pieczęcią pragnący kupić i sprzedawać, czyli bestii, Antychrystowi, w naszej rzeczywistości państwu, bo to jest ogromna dominacja nad ludzkością. Dojdziecie w ten sposób do szczytu oczyszczenia, wielkiego ucisku i odstępstwa. W czasie COVID-u, pamiętajcie, w Kościele katolickim, patrząc na organy episkopalne, ofiara ustała. Były diecezje w Polsce, gdzie nie było liturgii Wielkiego Tygodnia. Czy Państwo to rozumieją? Więc to wielkie prześladowanie trwa i dojdzie do szczytu również odstępstwo. Stanie się ono tak powszechne, ponieważ prawie wszyscy pójdą za fałszywym Chrystusem i fałszywym Kościołem. W ten sposób zostaną otwarte drzwi, aby mógł się ukazać człowiek, czyli sama osoba Antychrysta. Dzieci, ta przestroga Matki Bożej jest z roku 1989. Aż drże, jeśli by ta osoba miała być wewnątrz Kościoła i to na najwyższym piedestale.
Oto dlaczego, synowie najmilsi, chciałam wyjaśnić wam karty Apokalipsy odnoszące się do czasów, w których żyjecie. Chciałam was przygotować na najboleśniejszą i najbardziej decydującą część wielkiej walki rozgrywającej się pomiędzy waszą niebiańską mamą i wszystkimi siłami zła, które się rozszalały. Ze świadectw egzorcystów i z mojego małego kapłańskiego doświadczenia diabeł naprawdę Matki Bożej nie znosi. Musisz na niego krzyczeć, rozkazywać, żeby powtarzał po tobie zdrowaś Mario. On wrzeszczy, on się zwija, a już nie daj Boże, każ mu mówić po łacinie. Dzieci, drze się jak wścieknięty. Matka Boża mówi, że naszym wsparciem jest sam Jezus, Pan Jezus, Jego świadectwo, Jego ofiara. I błaga, zachowujcie Jego przykazania. W Apokalipsie 12:17 pisze, rozdział 12, werset 17. Rozgniewał się smok na niewiastę i odszedł rozpocząć walkę z resztą jej potomstwa, z tymi, co strzegą przykazań Boga i mają świadectwo Jezusa. Szatan, mówi Maryja, rozszalał się przeciwko wam, ponieważ stanowicie moją piętę, najsłabszą i najbardziej wrażliwą część mnie samej. Tłumacze Pisma Świętego przetłumaczyli to tak: ty zmiażdżysz mu głowę, a on zmiażdży ci piętę. W starych tłumaczeniach znalazłem, a on będzie próbował zmiażdżyć ci piętę. To jest całkowicie inny tekst i to odpowiada temu, co teraz Matka Boża mówi, moi drodzy, u Gobiego na ten temat.
Szatan rozszalał się przeciwko wam, ponieważ stanowicie moją piętę, najsłabszą i najbardziej wrażliwą część mnie samej i ponieważ jesteście moim potomstwem. Dlatego wciąga was dziś siłą w zasadzki, rzuca się na was wszystkich, posługując się wszelkimi rodzajami pokus i prześladowań. Bądźcie pogodni, miejcie ufność. Przeżywacie czas bitwy i powinniście walczyć dla mojego zwycięstwa. Żyjecie w czasach oczyszczenia, mówi Matka Boża, aby iść drogą wierności Chrystusowi i Jego Kościołowi, drogą coraz większej świętości. Żyjecie w czasach odstępstwa, aby być silnymi i odważnymi świadkami wiary. Zachowajcie świadectwo Jezusa w tych czasach wielkiego ucisku. Dni przepowiedziane przez Ewangelię i Apokalipsę nadeszły. Siły zła zjednoczone z mocą tego, który sprzeciwia się Chrystusowi, będą czynić wielkie znaki na niebie i na ziemi, także zwiodą wielką część ludzkości. Wpatrujcie się we mnie, mówi Maryja, w znak waszej niewzruszonej nadziei i pociechy w tych czasach oczyszczenia, odstępstwa i wielkiego ucisku. Nadeszły czasy walki i wielkich podbojów dokonywanych przez smoka, bestię wychodzącą z ziemi, czyli masonerię, i bestię wychodzącą z ziemi, to przepraszam, masoneria kościelna, i bestię wychodzącą z morza, czyli masonerię. Oto, moi drodzy, bestia przejęła szczyty Kościoła. Zadomowiła się w sposób perfekcyjny na Watykanie. Narzuciła swoją opcję, którą realizują od roku 2013. Leticja, nie ma grzechu. Synodalność. Rozłożyć cały Kościół na łopatki.
Są to czasy, w których buduje się cywilizację bez Boga i prowadzi się całą ludzkość do życia bez Niego. A w Kościele katolickim to moje dopowiedzenie. Wyprasza się Boga z tej religii. Są to czasy, w których coraz więcej ludzi oddaje cześć szatanowi i jego diabelskim mocom. Szerzy się kult szatana, sekty, czarne msze święte. Biedny ksiądz kardynał Dziwisz posłuchał doradców, bo mieli na mnie pika, bo uwrażliwiałem studentów na masonerię, na kult szatana. Więc powiedział mi prosto w oczy, moja koncepcja naraża uczelność na śmieszność. Kardynale, pytam się ciebie publicznie, jak staniesz przed majestatem prawdziwego Boga? Czy zdążysz jak kardynał, jak profesor Józef Tischner 2 tygodnie przed śmiercią napisać wyznanie wiary? Ksiądz Tischner napisał to wyznanie wiary, ale wtedy już nie mówił, bo rak zjadł jego struny głosowe. Ale napisał i dzieci podpisał to. Są to czasy, w których tworzy się bożka, aby go postawić w miejsce prawdziwego Boga i prawdziwego Kościoła. Bożkiem tym jest fałszywy Kościół, fałszywy Chrystus. Dlatego nie stać jest dzisiaj na przykład Kościół na zajęcie stanowiska wobec in vitro, manipulacji genetycznych, innych rzeczy dzieci. Milczą. Siedzą cicho, dzieci i nic nie mówią. W tych czasach wierni uczniowie Baranka są odsuwani na bok, prześladowani, więzieni, wydawani na śmierć. Jeden z naszych rycerzy dzieci siedzi. Siedzi za to, że był prawym ojcem. A prawo jest tak ustawione, że co powie żona, tak ma być. Dzieci przyjeżdżał tu z dziećmi na adorację. Za to też został osądzony.
Są to czasy waszej wytrwałości. Musicie tu ukazać wierność świętych, mówi Maria. Musicie też ukazać wytrwałość należących do Pana, wypełniających przykazania Boże i wiernych Jezusowi. Musi też ukazać wytrwałość tych, którzy będą prześladowani i prowadzeni na męczeństwo. Nasze szeregi mają męczennika słowa, zabity w 2011 przez biskupa na Podlasiu. Wierny. Musicie tu ukazać wytrwałość tych, którzy nie adorują bestii, nie pozwalają się oznaczyć jej diabelską pieczęcią. Ci, którzy wielbią bestię i jej obraz i biorą znamię na czoło swe lub rękę, będą pić wino zapalczywości Boga wylane z kielicha jego straszliwej kary. Będą katowani ogniem i siarką w obecności baranka i świętych aniołów. A inny anioł, trzeci, przyszedł w ślad za nim, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i jej obraz i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, ten również będzie pić zapalczywość Boga, przygotowane, nierozcieńczone w kielichu jego gniewu. I będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii i jej obrazu i ten, kto bierze znamię jej imienia. Nie będziecie mieli spoczynku we dnie i w nocy wobec gniewu Boga. Tu się okazuje, mówi Apokalipsa, wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary w Jezusa.
I usłyszałem głos nieba, który mówił: napisz, błogosławieni, którzy w Panu umierają już teraz. Zaiste, mówi Duch, nie odpoczną od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny. Błogosławieni jesteście, którzy dziś umieracie w Panu, wyzywani z ambon Kościoła, nie udzielających wam Komunii Świętej, wyzywających was, mówiących do was kazania, między słowami pijący do was ambony, napuszczający na was ludzi. Błogosławieni jesteście, którzy umieracie w Panu. Musicie tu ukazać wytrwałość tych, którzy noszą wypisane na czołach imię Baranka i imię Jego Ojca. Jutro was będę tym znakiem znaczył. Ponieważ nie zdradzili Boga, w ich ustach kłamstwa nigdy nie znaleziono. Dokądkolwiek idzie baranek, podążają za nim. I śpiewają jakby pieśń nową przed tronem, mówi Apokalipsa, i przed czterema zwierzętami i przed starcami. A nikt tej pieśni nie mógł się nauczyć, prócz 144 tysięcy wykupionych z ziemi. To ci, którzy musicie się tu ukazać, musi tu się ukazać wytrwałość wszystkich małych dzieci, które wzywam do poświęcenia się niepokalanemu sercu, wy już po tym jesteście, aby przeżywały ze mną decydujące chwile walki i upadku Babilonu.
I inny anioł, Apokalipsa, drugi, przyszedł w ślad, mówiąc: upadł, upadł wielki Babilon. Dziś tym wielkim Babilonem są Stany Zjednoczone i Unia Europejska. To jest wielki Babilon. Upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. Zamknę tylko drzwiczki. Powtórzę tą myśl. Musi tu się ukazać wytrwałość wszystkich moich małych dzieci, które wzywam do poświęcenia się mojemu niepokalanemu sercu, aby przeżywały ze mną decydujące chwile walki i upadku Babilonu, kiedy zostanie obrana z gron winorośl ziemi i kiedy wrzuci się je do kadzi tłoczni przedstawiających wielką kaźnię. I wyszedł inny anioł ze świątyni, wołając głosem donośnym do siedzącego na obłoku: zapuść twój sierp i żniwa dokonaj, bo przyszła już pora dokonać żniwa, bo dojrzało żniwo na ziemi. A siedzący na obłoku rzucił swój sierp na ziemię. Ziemia została zrżęta. I wyszedł inny anioł ze świątyni, która jest w niebie. I on miał ostry sierp. I wyszedł inny anioł do ołtarza, mający władzę nad ogniem. I donośnie zawołał do mającego ostry sierp: zapuść twój ostry sierp, poobcinaj grona winorośli ziemi, bo jagody już dojrzały. I rzucił anioł swój sierp na ziemię. I obrał z gron winorośl ziemi i wrzucił je do tłoczni Bożego gniewu ogromnej. I wydeptano tłocznie poza miastem.
A z tłoczni krew wytrysnęła aż po wędzidła koni na 1600 stadiów. W starożytności miara stadion 186 metrów. Dzieci, jaka przyjdzie ogromna kara, o której mówi Matka Boża. Jak dojdę w czasie tej rekolekcji, to tu, dzieci, natrafiłem na zdanie u Matki Bożej, że Dzień Pański się zbliża. Na to samo natrafiłem, dzieci, w naszych orędziach. Jest tutaj. Już zbliża się do was wielki Dzień Pański. Jutro trochę powiem o cierpieniu Matki Bożej. Pokażę, dzieci, dramat rzeczywistości świata i Kościoła. Pokażę błagania Matki Bożej do rodzin, do kapłanów, do dzieci, do młodzieży. Podprowadzę was pod Nowe Jeruzalem. I idąc za przestrogami Matki Bożej, pokażę wam. Dzieci, czas się dopełnił. Amen.